Nagrywamy kolejny odcinek na temat magazynów energii. Na poprzednich odcinkach, a może dopiero na tych, co zobaczysz, rozmawiamy o tym, czym są magazyny energii, jak dobrać magazyn energii. No i teraz pytanie, jak w sposób bezpieczny zainstalować magazyn energii? Czy go możemy instalować w domu, czy na zewnątrz, czy w garażu? Jakie są tutaj kryteria doboru miejsca? Jeżeli chcecie być na bieżąco z treścią dotyczącą magazynów energii, to subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę. Myślę, że te treści są ciekawe. Piszcie w komentarzach, czego Wam brakuje. Więc teraz Tomek, rozmawialiśmy tu w trakcie nagrania i przed nagraniem na temat montażu magazynów energii. Tak się składa, że ten tylko do domu, a ten możemy montować
Również na zewnątrz.
poza domem, ale to wyjaśnij, w jaki sposób magazyn energii powinien być prawidłowo zamontowany.
Oczywiście w pierwszej kolejności patrzymy na instrukcję obsługi, co dany producent nam dopuszcza, co wskazuje jako jest prawidłowe, co jest nieprawidłowe. Natomiast tak jak już Maciek wspomniałeś, w przypadku BTS-a tutaj mamy informację, to jest produkt Sofara, BTS jako nazwa produktowa.
Sofara, tak? Bo to...
W przypadku BTS-a magazyn powinien być montowany wewnątrz budynku w temperaturze dodatniej.
Okej.
Oczywiście, jeżeli będzie temperatura ujemna, to on energię odda, natomiast będzie miał problem, żeby ją z powrotem przyjąć. Więc dopiero jak się otoczenie ociepli, no to magazyn, tudzież BDU, czyli sterownik, może przestać wyświetlać błąd i w pełni dopiero z niego będziemy mogli korzystać. Natomiast w przypadku
Dodatni, poczekaj. Dodatni to jest plus 5, czy plus 1, czy plus 10?
z praktyki powiedziałbym, że plus 5.
Plus 5, tak?
Okolice 5 stopni, tak aby on pracował w pełni poprawnie. Natomiast oczywiście w momencie, gdy jest temperatura niższa, to się wiąże z większymi stratami. Tak jak przy samochodach elektrycznych spada nam zasięg, czyli pojemność magazynu energii, no to tak samo przy magazynach energii do fotowoltaiki, do falowników hybrydowych, ta pojemność też będzie w temperaturach mniejszych, ujemnych, zdecydowanie mniejsza. O tym warto należy też pamiętać.
Trzeba pamiętać, czyli ten magazyn, to jest dosyć istotne, tak? Podczas wyboru nawet producentów, jeżeli chcemy go zamontować w domu, jak najbardziej tak, w garażu, gdzie on
Pytanie, czy garaż ma temperaturę dodatnią.
pewnie ma, natomiast, znaczy pewnie, no nie jest to oczywiste, ale tak sobie myślę o swoim garażu, akurat ja tam auta nie parkuję.
Jeżeli chodzi o otwieranie, zamykanie, To jest chwilowe.
No właśnie.
To chyba że będziemy wietrzyć 12 godzin czy tam 6 godzin, żeby wychłodzić na tyle pomieszczenia.
Ok?
Natomiast jeżeli to jest wartość chwilowa, to tym bym się nie przejmował.
Ok, czyli śmiało, tak.
Śmiało, śmiało można montować. W przypadku drugiego tutaj prezentowanego magazynu mamy wbudowane maty grzewcze. No i tutaj już jest dopuszczalny montaż w temperaturze nawet ujemnej. W momencie, gdy jest zbyt niska temperatura, maty grzewcze podgrzeją nam cele, czyli baterię. No i jednocześnie będziemy mogli ładować i rozładowywać, korzystać w pełni z magazynu energii. No tutaj należy pamiętać, że mata grzewcza też zużywa prąd
No właśnie, no to chciałem zapytać, jak dużo tego prądu mata nam zużyje?
w okolicy 100 watów.
Na godzinę. Okej, czyli ale ona będzie tylko dogrzewała do jakiejś tam temperatury, tak?
Do temperatury dodatniej, więc jakby możliwość montażu występuje, natomiast tu jest mała gwiazdka, czyli po prostu mata grzewcza, która tam komfort termiczny baterii będzie zapewniała.
Okej, wy jesteście z Olsztyna, Mazury. Tak, Mazury czy Warmia?
Ja jestem z okolic lokalnych.
Okej, dobra, w każdym razie Suwałki, najzimniejsze miasto w Polsce i powiedzmy tam te temperatury się utrzymują ujemne dosyć długo i częściej niż gdzieś tam w innych częściach Polski, czyli jeżeli sobie będzie minus 12 stopni mamy na zewnątrz, no to maty tak naprawdę wykorzystają cały prąd, czy mogą wykorzystać sporo prądu na potrzeby własne, więc wartość jest żadna, tak?
<laughs> Mogą wykorzystać. Natomiast jeżeli ktoś ma potrzebę montażu na zewnątrz, no to jesteśmy w stanie to dostarczyć i zapewnić.
Ok, czyli mamy taką kwestię. Czyli kwestia w domu czy na zewnątrz zależy od producenta, czy ma, tak, czy ma jakiś system dogrzania magazynu energii.
Jest taka możliwość.
Trzeba też od razu sprawdzić, jaki pobór to jest, tak? Bo tu rozumiem 100 watów na moduł, tak?
Moduł.
Nie? Czyli jeżeli moduł tutaj mamy 3,1 kWh, czyli no tutaj mamy w sumie 200 watów będzie nam pobierało na podgrzanie, tak licząc, tak? Jakie są z Twojego doświadczenia najczęstsze błędy montażowe?
W przypadku błędów jako takich przy magazynach energii za dużo nie jesteśmy w stanie popełnić, ze względu na to, że w zależności oczywiście od producenta określonej baterii, producent dostarcza nam okablowanie, które jest opisane. Jedynym błędem, który jeżeli już się będzie powtarzało, no to w przypadku montażu licznika do falownika, no to jest zamiana przekładników. Natomiast całą resztę instalacji wykonuje się praktycznie dokładnie tak samo.
Dobrze, a błędy konfiguracyjne? No bo tu powiedziałeś o takich...
Większość, wracając jeszcze do konfiguracji, większość falowników jest na zasadzie przekaż dalej, natomiast jeżeli ktoś chciałby bardziej z tego korzystać, z poziomu falownika, aplikacji wyświetlacza na falowniku, możemy sobie poustawiać prądy ładowania, rozładowania, wartości pojemności, ile ma być na autokonsumpcję, ile na awaryjne zasilania. Natomiast taka pierwsza konfiguracja to jest na zasadzie po prostu dalej, tak jakbyśmy konfigurowali telefon.
A to też jeżeli chodzi o konfigurację, to wiem z naszego doświadczenia, że różne są systemy konfiguracyjne, jeżeli chodzi czy systemy rozwiązania IT, są producenci, którzy oczekują, tak, czy mają tak niezaawansowany system IT, że trzeba jechać do magazynu, żeby, znaczy w sensie do miejsca zamontowania magazynu energii, żeby dokonać konfiguracji, a są też producenci, którzy umożliwiają konfigurację zdalną, tak?
Odbywa się w pełni zdalną.
To, ale nie tylko konfigurację, ale weryfikację serwisową, tak? Co z tym magazynem się dzieje, czy nawet dopasować klientowi pod taryfy godzinowe, tak? Taryfy dynamiczne, przepraszam, ceny godzinowe, żeby powiedzmy, jak nie jest to zautomatyzowane, bo kiedyś w przyszłości ceny godzinowe będą zautomatyzowane i będziemy mogli sobie tutaj jedno z drugim spiąć, żeby wiedząc, jakie będą ceny, ładujemy sobie magazyn. Dzisiaj bardziej trzeba to tak ustawić na sztywno, więc klientowi
Na dzień dzisiejszy jest to ustawione ręcznie, docelowo oczywiście producenci na tym będą dostosują się do warunków, czyli po prostu będzie to spięte z rynkiem giełdy energii.
no tak. Tak. Patrzę sobie, czy jeszcze czy są jakieś inne kwestie związane z montażem, czy mamy jakieś przepisy, normy, które nas obowiązują, czy w ogóle dotyczą, czy są jakieś normy związane z magazynami energii, które muszą spełniać według regulacji, czy to unijnych, czy polskiej. Czy jest coś takiego jak lista ZUM dla magazynów energii, jak dla pomp ciepła?
Na dzień dzisiejszy nie ma, tutaj nie mamy tego ograniczenia jak dla pomp ciepła.
Czyli co każdy magazyn energii?
Każdy magazyn energii jest dopuszczony do obrotu wewnątrzunijnego.
Znaczy, ja osobiście nie zachęcam do montowania każdego magazynu energii. Raczej tutaj akurat jesteśmy z Tomkiem, z firmą Corab, współpracujemy od 10 lat. Jak widzicie, nie promujemy konkretnej marki, aczkolwiek są tutaj ich logotypy. Raczej chcemy promować dobre praktyki montażu, wyboru. No i jeżeli firma tak duża, która ma miliardowe obroty, wprowadza coś na rynek, no to jest z tego, to musi być to sprawdzone.
No to jest sprawdzone, przebadane i my się tego nie boimy.
Tak, bo to rzeczywiście bałbym się, żeby tu były rozwiązania, które papier przyjmie wszystko, tak?
Oczywiście,
Bo tutaj mamy gwarancję na ile lat w przypadku tych produktów?
w zależności od producenta wyrażamy gwarancję albo w latach, albo w cyklach.
Mhm.
Najczęściej jest to 6000 cykli.
To ile to jest lat?
W okolicy 13, jak dobrze liczę, 13,5.
Średnio, ja. Bo cykl to jest 24 godziny
Cykl to jest ładowanie, rozładowanie.
ładowanie, czyli co?
Do konkretnych wartości, które podaje producent.
Okej, czyli tak naprawdę to mogą być dwa cykle w ciągu jednej doby, ale mogą też być jeden cykl w ciągu dwóch dób.
Tak, dokładnie.
Więc uśredniając to jest
Kilkanaście lat.
kilkanaście lat gwarancji. No ale też doświadczenie mówi, że <clears throat> te magazyny później bardzo dobrze jeszcze funkcjonują. Tak? Zresztą widać to po samochodach elektrycznych. Jeżeli jest to dobrze użytkowane, no to one mają długie terminy do spożycia.
I tak jak wspomnieliśmy wcześniej, tutaj prądy ładowania, rozładowania też są zdecydowanie niższe, więc ten magazyn też ma prawo działać zdecydowanie dłużej.
Po montażu już magazynu, czyli przywieźliśmy, postawiliśmy go, powiedziałeś, kable przychodzą w pakiecie, konfiguracja też jest stosunkowo prosta. Czy musimy obiekt, do którego podłączamy magazyn, wyłączyć, odłączyć od sieci, żeby się do niego dopiąć, czy tego nie trzeba robić?
Warto oczywiście odpiąć, bo tu mamy ryzyko czy z magazynu, czy z sieci energetycznej, bo podpinamy falownik do obecnie istniejącego obiektu, który jest zasilany elektrycznie, więc ten obwód, który będziemy wpinać, albo wypinamy, albo po prostu cały budynek odłączamy od prądu, podpinamy wszystko i włączamy na nowo zasilanie.
Mhm.
To jest, dbamy o swoje bezpieczeństwo, bezpieczeństwo instalatora, który to montuje i raczej bym proponował nie pracować pod napięciem.
No dobra, no wszystko wygląda pięknie, łatwo i przyjemnie, no ale powiedz mi, jakie są najczęstsze zgłoszenia serwisowe, jakie Ty otrzymujesz, jeżeli chodzi o magazyny?
Przy niższych temperaturach przy niższych temperaturach błąd odnośnie właśnie komunikacji, czyli to jest to, co wspomniałem, że jednostka dana osiągnęła zbyt niską temperaturę, no i w tym momencie mamy problem z ładowaniem baterii.
Okej.
To jest jakby jedno. Druga rzecz, która jest w przypadku awarii, no to oczywiście jest to odsetek, ale zdarza się, któryś komponent miał na etapie softu problem, soft się nie udał, trzeba wymienić jednostkę albo wysłać do serwisu jednostkę do zaktualizowania, przychodzi nowa bądź zaktualizowana, montujemy i wszystko działa. Więc tutaj za dużej możliwości jakby nie mamy poza czynnikami zewnętrznymi. Jeżeli chodzi o czynniki ludzkie, no to tak jak wspomniałem, ewentualnie soft. Uszkodzenia mechaniczne w tym przypadku raczej się nie zdarzają. Czy coś jeszcze? Zdarza się czasami, ale to bardzo sporadycznie, Że magazyn energii nie przyjmuje energii, paradoksalnie, co oznacza, że któraś z cel może być uszkodzona.
Mhm.
Ale to wtedy jesteśmy w stanie zdiagnozować po wykresie takiej instalacji.
Mhm.
Ewentualnie instalator, elektryk przychodzi i mierzy dany moduł baterii. No i albo wyjdzie na wykresie, że mamy pewien przeskok na aplikacji, czyli z 20 na 60% nagle i pomiędzy nie ma nic, albo po prostu pomiędzy modułami jest zbyt duża różnica w napięciach i należy doładować dany moduł baterii ręcznie.
Okej, to nawet ostatnio mieliśmy taką sytuację, ale takiej ładowarki to nie ma każdy instalator przy sobie, to trzeba ją odesłać do Was albo Wy do nas przysyłacie, tak?
Tak, w przypadku w zależności <laughs> znowu od producenta, niektóre baterie można, znaczy się można, falowniki hybrydowe mają funkcję wymuszenia ładowania z falownika baterii i również czasami to pomaga, tylko wtedy trzeba wiedzieć, który segment wyjąć, zapiąć sterownik, no i ładujemy ten jeden segment, podnosi nam się napięcie, łączymy jeden z drugim, no i jest duża szansa, że to po prostu będzie dalej funkcjonowało w sposób prawidłowy.
Okej? Okej. Ja tu od razu zaapeluję tu do producentów tej firmy, żeby płacili za dojazdy serwisowe, tak? Bo one się też zdarzają i miło by było, tak, żeby nie było, bo to nie są tutaj produkty lokowane, znaczy są lokowane, jak zresztą widzicie, natomiast tak jak od blisko 10 lat nagrywamy te filmy, chcąc edukować rynek i robimy to w jakiś sposób pro bono, tak w tej chwili też tak działamy, więc mam nadzieję, że Tomek się nie obrazi, że tutaj taki apel zgłosiłem, bo apelowałem o to na targach Intersolar ma być, tak? Bo to taka, powiedziałbym, wśród tych topowych producentów, znaczy to też jest topowy producent, wśród wielu producentów jest ta
Istnieje. Rekompensata za dojazd.
zasada, tak, za dojazdy.
Ja mogę tylko dodać, że w przypadku naszej marki mamy dedykowanego człowieka, serwisanta, który jest w stanie to zrobić.
Jedna osoba?
Na dzień dzisiejszy jedna osoba mobilna, pracujemy nad siecią partnerów z umowami, które będą miały taką możliwość i oczywiście będzie to odpłatne, plus serwis w Olsztynie, jaką, że my jesteśmy tego producentem.
Okej, no dobrze. To też dobrze wiedzieć. Czy jakiś temat związany jeszcze z montażem, uruchomieniem jest nam tutaj, jeszcze coś powinniśmy dodać?
Możemy jeszcze dodać, że najczęściej w przypadku na podstawie tych dwóch producentów mamy dwa rodzaje zabezpieczeń na BMS-ie.
Mhm.
DC Switch w postaci tutaj tego pokrętła. Tutaj w Corabie jest przycisk oraz wyłączniki nadprądowe, jak i w jednym, czyli z tej strony będzie, jak dobrze pamiętam, esik i z drugiej, i z tej samej strony tutaj u BMS-ie Corabowym.
I to dzięki temu mamy bezpieczeństwo po którym...
Jesteśmy w każdym momencie, czy w sposób awaryjny odłączyć, czy w sposób manualny odcinając napięcie.
Okej, no dobrze. Słuchajcie, jeżeli jeszcze jakieś są pytania dotyczące montażu, bo to jest jednak dobra, ważna kwestia, no to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji naszego filmu. I bardzo ważna rzecz, do czego wracamy, czyli miejsce montażu generalnie dodatnie, tak? Bo te błędy czy te problemy serwisowe wynikają z tego
Najczęściej z niewłaściwego montażu.
w niewłaściwym miejscu, tak?
W niewłaściwym miejscu, tak, dokładnie, w niewłaściwym miejscu.
W niewłaściwym miejscu, bo więc raczej ma być mu ciepło niż zimno. Inaczej wygląda w przypadku magazynów przemysłowych, ale to już jest zupełnie inna para kaloszy. Tu rozmawiamy o takich rozwiązaniach domkowych.